Montu, którego imię wymawiano jako Montu, był jedną z najbardziej dynamicznych i wojowniczych postaci w mitologii starożytnego Egiptu. Jego korzenie sięgają bardzo dawnych czasów, kiedy mieszkańcy Teb i okolic czcili go jako ucieleśnienie nieokiełznanej siły, furii bitewnej oraz odwagi, która prowadziła wojowników do zwycięstwa. W najstarszych opowieściach przedstawiano go jako bóstwo solarne, blisko związane z potęgą południowego słońca, którego żar porównywano do płomieni bitwy. Z biegiem stuleci jego charakter coraz silniej łączono z ideą boskiego wojownika, obrońcy ziemi Egiptu i patrona faraonów, którzy pragnęli być widziani jako jego ziemskie odbicie. W epoce, gdy potęga Teb zaczęła dominować nad innymi regionami kraju, kult Montu rozkwitł, a on sam stał się symbolem militarnej przewagi i politycznej siły. Władcy z dwunastej dynastii szczególnie upodobali sobie jego wizerunek jako boskiego patrona zwycięstw, przedstawiając go często jako tego, który daje faraonowi siłę ramienia, szybkość ciosu i nieustępliwość wrogom budzącą strach. W opowieściach mitologicznych Montu pojawia się jako istota, której obecność na polu bitwy prowadziła do zupełnego załamania przeciwników, ponieważ uważano, że nikt nie zdoła przeciwstawić się jego gniewowi, gdy unosił w dłoni włócznię płonącą blaskiem słońca. Jego rola wykraczała jednak poza czyste rzemiosło wojenne, ponieważ Montu był również strażnikiem porządku ustanowionego przez bogów i tym, który odpierał wszelkie siły chaosu zagrażające Egiptowi. W pewnych tradycjach przedstawiano go jako boskiego towarzysza Ozyrysa i Horusa, wspierającego ich w walce z siłami ciemności. W innych opowieściach występował jako stróż granic świata, który swoją obecnością miał odstraszać wszelkie wrogie duchy, złe demony i ci, którzy chcieliby naruszyć harmonię stworzenia. Jego wizerunek najczęściej ukazywał go jako mężczyznę o atletycznej sylwetce, z głową sokoła zwieńczoną koroną z dwoma piórami, czasem z tarczą słoneczną, a czasem z sierpowatą bronią zwaną chopesz. Takie przedstawienie podkreślało zarówno jego solarne pochodzenie, jak i nieustraszoną naturę wojownika. Montu bywał także ukazywany jako byk Bacchis, zwierzę o czerwono-białej sierści symbolizujące bezwzględną siłę i boski gniew, co czyniło go jednym z najważniejszych świętych byków Egiptu. Jego kult był szczególnie silny w Tebach, Armant, Medamut i Tad, gdzie wzniesiono wspaniałe świątynie poświęcone temu bogu. Stanowiły one centra militarnego ducha i potęgi, a ich kapłani pełnili funkcje nie tylko religijne, lecz także ceremonialne podczas koronacji i wypraw wojennych. W czasach, gdy Egipt podbijał kolejne krainy na południu i wschodzie, Montu stawał się symbolicznym świadkiem triumfów, a jego imię pojawiało się w inskrypcjach C H W A L C Y C H bohaterstwo faraona. Montu trwał więc w świadomości Egipcjan jako bóg działania, siły i nieodpartego pędu ku zwycięstwu, a jednocześnie jako obrońca ładu i patron wszystkich, którzy odważnie stawali przeciwko chaosowi.
Choć jego kult z czasem ustąpił dominacji Emoune, to pamięć o nim pozostała w egipskiej tradycji jako wspomnienie dawnego, płonącego blaskiem słońca boga wojny, który czuwał nad bezpieczeństwem całej krainy. Montu jawił się w mitologii egipskiej jako ucieleśnienie nieposkromionej wojennej siły, a jego atrybuty, ikonografia były stworzone tak, by już samym wyglądem budzić respekt oraz przypominać o niszczycielskim aspekcie boskiego ognia. W opowieściach kapłanów Montu przedstawiany był jako bóg o postawie dumnej i nieugiętej, stojący zawsze w gotowości do walki, a jego obecność miała napełniać żołnierzy odwagą i żarem, który potrafił odmienić los bitwy. Najczęściej ukazywano go w postaci mężczyzny z głową sokoła, lecz nie był to sokół łagodny ani związany z dobroczynnym światłem. Jego oblicze było surowe, a na głowie spoczywała charakterystyczna korona z dwiema wysokimi pióropuszami i słonecznym dyskiem pośrodku, symbolem ognistej mocy, która płynęła z jego boskiej natury. W jego dłoniach zazwyczaj pojawiała się włócznia lub długi łuk, broń symbolizująca nie tylko fizyczne zwycięstwo, lecz również niezawodną precyzję boskiego wyroku. Gdy Montu trzymał włócznię, interpretowano to jako zapowiedź zwycięstwa, ponieważ wierzono, że jego siła nieomylnie prowadzi oręże wojowników ku triumfowi. Z kolei łuk kojarzony był z atakiem błyskawicznym i pewnym, jakby sama gorąca esencja pustynnego wiatru niosła strzały bogini. Jego ciało zdobiono często pasami w intensywnych kolorach, które miały przypominać płomienie, a niekiedy ukazywano go również w postaci świętego byka Buchisa, zwierzęcia będącego żywym symbolem odwagi, wytrzymałości i potężnego impetu w bitwie. Na wielu reliefach Montu stoi w dynamicznym wykroku, gotów do ataku, jakby zamierzał w każdej chwili zmiażdżyć wrogów Egiptu. Jego sylwetka jest napięta, silna, pozbawiona jakiejkolwiek łagodności, a każde przedstawienie podkreśla niezłomność i żołnierską dyscyplinę. Obok niego umieszczano często hieroglificzne znaki zwycięstwa, trofea jeńców wojennych lub sceny, w których udziela on faraonowi swojej potęgi. To sprawiało, że ikonografia Montu była nie tylko religijnym obrazem, ale również narzędziem politycznym, wzmacniającym ideę, że władca rządzi dzięki boskiej sile. Jego atrybuty pełniły funkcję jasnych komunikatów dla ludzi tamtych czasów. Sokola głowa oznaczała panowanie nad powietrzem i szybkością ataku, słoneczny dysk był znakiem gorącej mocy, która pali nieprzyjaciół, a podwójne pióropusze symbolizowały zarówno wzniosłość, jak i absolutny autorytet. Włócznia i łuk podkreślały wojowniczy aspekt Boga, a wizerunek byka dopełniał obrazu Montu jako siły nie do zatrzymania. Dzięki temu cała ikonografia tworzyła portret Boga, który jest jednocześnie strażnikiem królestwa, wcieleniem bitewnego ognia i opiekunem tych, którzy walczą z odwagą w sercu.
Montu był jednym z najbardziej dostojnych i zarazem najbardziej pierwotnych bogów starożytnego Egiptu, a jego postać od tysiącleci owiana jest aurą gniewu, furii bitewnej oraz majestatycznej siły, która miała chronić kraj nad Nilem. W mitologii egipskiej Montu wywodził się z pradawnych tradycji Teb i okolicznych miast, gdzie uważano go za boskiego wojownika powstałego jeszcze w czasach, gdy bogowie dopiero porządkowali świat i nadawali mu kształt zgodny z kosmiczną harmonią. Jego imię niosło echo szybkości, potęgi oraz odwagi i było wymawiane z nabożnym drżeniem przez wojowników, którzy przed wyruszeniem na pole walki prosili go o hart ducha i o niepowstrzymaną siłę ramienia. W wielu przekazach Montu ukazywany jest jako boski obrońca Egiptu, strażnik granic i opiekun faraonów, zwłaszcza w chwilach, gdy państwo stawało twarzą w twarz z zagrożeniem. W czasach, gdy w Tebach rosła potęga władców, to właśnie Montu stał się ich patronem, a jego imię zaczęło oznaczać nie tylko odwagę, lecz także królewski majestat. Faraonowie, którzy odnosili zwycięstwa, przypisywali je jego mocy, wierząc, że to Montu prowadzi ich rydwany, wypełnia ich serca żarem bitewnego szału i chroni przed klęską. Jako bóg wojny Montu nie był jednak jedynie uosobieniem przemocy. W opowieściach kapłanów często podkreśla się, że jego siła była sztuką, kontrolowanym płomieniem, koniecznym do obrony ładu stworzonego przez bogów. W tym sensie Montu stawał się strażnikiem sprawiedliwości, tym, który z mieczem w dłoni odpycha chaos, aby świat mógł trwać w równowadze. Z czasem Montu wszedł w bliską relację z innymi bogami Teb, zwłaszcza z Amonem, którego kult zdominował Egipt w późniejszych wiekach. Mimo tego Montu nigdy nie zniknął z mitologicznego pejzażu. Nadal pozostawał bogiem, którego imię wywoływało respekt i którego obecność czczono jako źródło siły dla faraonów i wojowników. To właśnie z tego względu na wielu stelach zwycięskich władców znaleźć można wzmianki, że triumfy zostały odniesione ramieniem Montu, jakby Bóg ten sam stał pośród bitewnego zamętu i kierował ostrzami żołnierzy. Jego rola w mitologii Egiptu jest więc jasna. Montu był boskim ucieleśnieniem odwagi, obrońcą ładu i patronem królewskiej potęgi militarnej. W świecie, w którym granice państwa często wymagały ochrony, jego obecność stanowiła gwarancję, że Egipt przetrwa burzę historii i pozostanie silny pod opieką bogów.